Wszystko działa na zasadzie anten, tak. Wszystko, co jest nadawane przez wojsko, głównym inicjatorem wszystkiego tutaj, co jest złe, stało się wojsko. Przecież nigdy nie należało do nas. Armie, które zarządzały całością kapłanów i nie tylko. To oni tworzyli egregorów, jezuitów, grupa Ra, a więc ci, którzy ogłosili się, że wybiliśmy wszystkich, teraz będziemy bogami nad nimi.
I kiedy ujawniamy się powiedzieć, bardzo tęsknię, by obudzić to pełne światło, by obudzić w sobie tą światłość. No, trzeba być światłym, żeby obudzić światło, żeby to miłosierdzie zaczęło obnażać iluzję, bo bardzo dużo widzę już iluzji, ale no nie tak wiadomo jak ten w pełni świetlisty, którego aura świeci całkowicie już i nie powraca już do osoby, bo my póki co balansujemy. Niektórzy z nas balansują. Ale też niedawno słyszę informację, że bardzo dużo ludzi odchodzi, to wiemy, ale inne medium mówi 5% z nas, tak zwanych żyjących, pozostanie. Przejdzie ten trudny czas wojen wewnętrznych, zewnętrznych. I jak oceniamy zewnętrzne, no to jest oczywiście, mówią w nas. I pewnie tak jest. Natomiast wielu z nas, psycholog społeczny czy ten świadomy, on nie mówi po to, żeby coś krytykować, tylko ujawnia prawdę. Kiedy ujawniamy prawdę i ona jest przykra, nieraz jest przykra, ja wiem, no mnie też to spotykało, może teraz coraz mniej, że ktoś coś mówi i mnie to dotyka. Natomiast trzeba się z tym uporać, bo przykro może być tylko osobie, przykro może być tylko umysł, który sobie ma swój idealny świat, no bo każdy robi najlepiej jak potrzeba, jak on potrzebuje w życiu, według niego, według swego sumienia, no to 5% ludzi zostanie. I teraz o tym puszczeniu kontroli. Bardzo trudna sprawa. Przypominam sobie, jak Marek Taran mówił, że Amerykanie chcieli się nauczyć rozluźniać, bo wiedzą, że spięte ciało, no to kłopot ze wszystkim. Przede wszystkim system nerwowy i po kolei leci. Cały dzień się uczyli, jak się rozluźniać i się nie nauczyli. No oczywiście, my uczymy się rozluźniać w medytacji, w słuchaniu, w obserwacji. I teraz tak.
Przysadkę mózgową pobudza i ożywia obraz, czyli bardzo ważne, na jakie obrazy patrzymy. Piękne, harmonijne, czy smutne, szare, burę, czarne, pokłębione, czy śmieci w domu, czy włosy pozostawione na szczotce. To wszystko psuje harmonię życia. Kłębi się życie. Czy śmietnisko na okruchy na stole po zjedzeniu niesprzątnięte, to wtedy, jak mówią wtajemniczeni, inni nas okradają w różny sposób, manipulują nami. Czyli wszystko, co w naszym wnętrzu i na zewnątrz, jest jednym. Też takie jest, więc tak, mamy tu już ten obraz. Krótko o tym, co w domu, co w nas, to i w domu. Bałagan w głowie, bałagan będę zostawiała na zewnątrz. Supły we mnie, gmatwam swoje życie, no to mężczyzna, krawat zawiązany, kładzie do szafy i to jest jego supeł. Nie powinien żonaty mężczyzna supów w krawacie do szafy chować. No ale to są takie niuansiki przy okazji. No i dalej, szyszynka, bardzo ważny gruczoł dokrewny. Szyszynka reaguje na dźwięki. Więc teraz pytanie, czego słuchamy? Czy wysoko wibrujących dźwięków? Jakie herce? Bo dźwięki liczy się w hercach. Jakie herce? No zaniżyli nas już chyba 70 lat, jak cała muzyka jest na 440 Hz. Komórki rzekomo mają 442. Ale jeśli coś się z nami niedobrego dzieje, to herce oczywiście powinny iść do góry. Także bardzo podoba mi się 528 Hz, tak wzbogaca od wewnątrz taką energią obfitości, tak samo jak 888. No to jest tajemnica Tesli czy Pitagorasa, którzy też sumują liczby i kiedy daje 3 konsekwencji, 6 czy 9, no to już takie pięknie otwierają się wrota do wszystkiego. No a 528 sumuj daje 6, 8, 8, 8, 24 też daje 6. I to też znowu przy okazji. Co zatem otworzy serce? Absolutna, bezwzględna obecność. Obecność chwili.
I choć żadne medytacje nie działają, to ja coraz bardziej wchodzę właśnie w obecność chwili przy otwartych oczach. No bo w medytacji, no to wiadomo, ale żyć przy otwartych oczach w obecności. Tu siedzę na werance, mamy widoki i bardzo mi pomaga, kiedy ja sobie siedzę już po jedzeniu, po herbatce i patrzę. Patrzę bez oczekiwań. Jestem w tej chwili teraz, obecności. Patrzę na ptaki, które tu nam siadają i towarzyszą często obecność. I 23 i 4 sierpnia zapraszam, grupa, którą poprowadzę. Właśnie główny aspekt będzie obecność, bo od lat już naprowadzam siebie i tych, co chcą, na kierunek serca. Bo do Królestwa Niebieskiego dostajemy się tylko przez punkt w sercu. I to powinno nas najbardziej interesować. Jeśli jesteś na tym kanale, to może cię to interesuje. Ale nie zawsze mówię to, co ci się podoba. Wiadomo, nie zawsze rozumiesz to, co mówię. Teraz też kobieta mówi, wiesz, ja do ciebie przychodziłam, ale nie wszystko rozumiałam, co mówisz. Oczywiście ja też słucham ludzi obudzonych, ja słucham Wedy, ja słucham gnozę. Dużo tego nie rozumiem, ale mimo tego słuchać, bo to zapada, coś się zmienia, a obudzenie jest tak, nikt nie wie kiedy, nikt. A kiedy on opowiada, wchodzę z zakupami do domu po 20 latach Tao, które potem stwierdził, że się śmiał, że to robił, z zakupami do kuchni i raptem znika osoba. Nie ma ja. To jest dopiero zabawa, ale wszystko intensywnie się odbiera, widzi i już jest zupełnie inne życie. I tęsknota bardzo nam pomaga właśnie za pełną świadomością. To nam przyspieszy uwalnianie od osoby. I teraz o puszczaniu. Mam bardzo dużo treści, ale dam też jeszcze tutaj urywki, wypowiedzi i jednego czy dwóch, którzy mówią już też obudzeni, jak w ich oczach to wygląda. Ale jeszcze chcę powiedzieć o puszczeniu, jak trudno, najtrudniej na świecie ze wszystkiego nam jest odpuścić. Kiedy odpuszczamy? Tuż przed śmiercią.
I może dam fragment tej wypowiedzi człowieka, który długo obserwuje śmierć i co zauważa pod koniec, i to puszczę, nie będę powtarzała. I tak samo wiele, wiele lat temu była kobieta, która miała, w kontroli żyła całe lata, bardzo nerwowa, młodo odeszła i zwłaszcza pod koniec się dolegliwości różne nasze psychiczne objawiają. Miała szczękę tak zablokowaną, że nie mogła mówić. A tu jest nasza agresja. Każdy z nas, ten ścisk, tak, każdy ścisk to tutaj zablokowane. Jak tu jest zablokowane, to oczywiście miednica też jest zamknięta i pełna kreacja nie jest możliwa. Czy taka satysfakcjonująca seksualność. No i dopiero tuż przed śmiercią, kiedy widzisz, że nic nie jesteś w stanie zrobić, puszcza, czyli umiera ta iluzja, że ja mam władzę, że ja muszę kontrolować, i się rozluźnia i przychodzi łagodna twarz pojednania. Łagodna twarz. I ludzie świadomi, gdzie tam osobowość nie wybija się na pierwszy plan, jest łagodna. Jeśli mówi, to nie z chęci do kopania komuś. Dziękuję, że słuchasz. Dziękuję, że te treści mogą iść w świat, bo mój horoskop wedyjski mówi, a praktycznie list Sofii do mnie, czym on jest. A może tu też przeczytam, bo to ważne dla każdego, bo każdy to ma. Zazdrość jest naprawdę bez sensu. Osoba zazdrości, serce, świadomość nie zazdrości, bo wie, że wszystko jest jedno. I właśnie w tej podróży wewnętrznej 22 lipca mamy obraz, że jesteśmy w jednym. Nie będę tu opowiadała, bo dałam do montażu tę podróż. Ona jest zbyt cenna, by trzymać dla siebie, podobnie jak ja mam instrukcję od wyższej świadomości, że mam dzielić się wiedzą. Mam dzielić się wiedzą nie tak dla sławy, jak dlatego, żeby szło w pole, szło w pole, szło w pole.
This is what I'm talking about.
To się stało.
This is what I mean, talking about time and death and futility.
To właśnie mam na myśli, kiedy mówię o czasie, śmierci, daremności.
Now, there are broader ideas that work mainly what is owed between us as a society for our mutual illusions.
Ale pracujemy, bo zapewniamy społeczeństwu iluzję, dzięki której może się łudzić.
Our 14 straight hours of staring at these are the things you think of.
Kiedy przez 14 godzin wpatrywałem się w zwłoki, myślałem o tym.
You ever done that?
Wy też tak macie?
You look in their eyes, even in a picture.
Wystarczy wziąć zdjęcie dowolnej ofiary i spojrzeć w jej zeszklone, martwe oczy.
Doesn't matter if they're dead or alive, you still read them. You know what you see?
Wiecie, co w nich widać?
They welcomed it.
Ofiary witają śmierć.
Not at first, but right there in the last instant, an unmistakable relief.
Nie od razu, ale w ostatnich chwilach życia w ich wzroku pojawia się ulga.
See, because they were afraid. And now they saw for the very first time how easy it was to just let go.
Bo cały czas się bały, a teraz po raz pierwszy zobaczyły, jak łatwo jest odpuścić.
And they saw in that last nanosecond, they saw what they were.
W ostatniej nanosekundzie życia zrozumiały prawdę,
That you, yourself, this whole big drama, it was never anything but a jerry-rigged presumption and dumb will.
że cały ten teatrzyk opiera się wyłącznie na błędnych założeniach i nadziei, że można odpuścić.
And you could just let go. Find out you didn't have to hold on so tight.
Po co walczyć, skoro walka nie ma sensu?
To realize that
Zaczynają rozumieć, że całe życie, miłość, nienawiść, wspomnienia i ból to jedno i to samo.
all your life, not all your love, all your hate, all your memory, all your pain, it was all the same thing. It was all the same dream, the dream that you had inside a locked room.
Sen, który wszyscy śnimy w zamkniętym pokoju.
That dream about being
Sen o tym, że jest się osobą.
a person.
When the person drops away, there's just life happening, which may be one reason why, not necessarily, but I think quite commonly, life tends to flow better after that. But what I would also say is that when you drop away, it is seen that you were never living in the world. Sometimes when people come across what I'm talking about, even though it is only as concepts, even though there's only a mental understanding, sometimes they experience a lot of relief from that. I was asked, somebody said in a kind of horror to me, but if it sounds terrible, because if I see this, I'll lose all motivation, I won't go out to work, I'll lose my job, the mortgage won't get paid, I'll lose my house. And I just looked at him and I said, do you like living in a house? And he said, yes, I like living in a house. I said, well, in that case, if you prefer living in a house to living on the street, then probably going to work will still happen, earning a living will still happen, and the mortgage will still be paid. Because that's what there is a preference for. And in addition to that, there will be the seeing that that was always, always the case. You were never going to work and paying the mortgage. Work was simply happening and the mortgage was being paid.
List Sofii to metafora. Chodzi o to, że Elżbieta w tym życiu dostała dostęp do własnej pełni, do zapisów swej duszy, co w mistycyzmie nazywa się kronikami Akaszy. Tym listem są jej wewnętrzne przeczucia, intuicje, wewnętrzny spokój, wiedza, którą po prostu wie, bez potrzeby udowadniania. To oznacza także, że Elżbieta w tym życiu już nie musi niczego szukać ani budować na siłę. Wszystko, co potrzebne, już w niej jest. Innymi słowy, Elżbieta przyszła tutaj z listem, przesłaniem od swojej prawdziwej, wiecznej istoty, przypomnieniem o tym, kim jest naprawdę. Teraz jej droga to bardziej czytanie tego listu sercem, czytanie listu sercem, niż szukanie odpowiedzi na zewnątrz. Serdeczności dla Ciebie, Twoich bliskich, dla całości.